Dzień dobry, zapraszam na moją cotygodniową analizę rynków finansowych. W zeszłym tygodniu mieliśmy ciekawe sytuacje na rynkach międzynarodowych, między innymi w poniedziałek bardzo silne osłabienie się dolara, w czwartek wystąpienie prezesa EBC Mario Draghiego, który jeszcze spowodował mocniejsze euro, a w piątek payrollsy, czyli zatrudnienie w sektorze pozarolniczym, zmiana tego zatrudnienia. To wszystko spowodowało bardzo duże zawirowania na rynkach finansowych. Tak więc zapraszam na analizę, w której dowiesz się, jak teraz rynki finansowe wyglądają pod kątem technicznym, czy coś się zmieniło, czy też nie, oraz jakie są ciekawe w nadchodzącym tygodniu dane makroekonomiczne, które mogą spowodować dalsze zmiany kursów i w którą stronę te zmiany mogą nastąpić. Zapraszam. Zaczniemy od polskiego wig20. Tutaj widać, że rynek wciąż wykazuje tendencję wzrostową, kolejny tydzień na plus. Pomimo zawirowań na rynkach zagranicznych, polski wig20 dosyć systematycznie podbija stawki. Na wykresie dziennym może być widać więcej ruchu. Była lekka korekta i w piątek bardzo mocne wybicie. W piątek mieliśmy też interwencję na rynku walutowym, ale o tym za chwilkę. Patrząc na wykres tygodniowy, wciąż uważam, że tutaj poziom docelowy jak najbardziej zostaje utrzymany, czyli poziom poprzednich szczytów jako pierwszy poziom. Natomiast tutaj jeszcze po drodze może się wydarzyć taka linia przestój przy linii trendu. Tak więc to jest jakiś pierwszy przystanek, przy którym może też się wydarzyć jakaś korekta. Natomiast później powinniśmy dotrzeć do poziomu 2660, a ostatecznie do poprzednich szczytów na poziomie 2900. W polskim złotym, tak jak wspomniałem, przez cały tydzień tak naprawdę polski złoty się osłabiał, jeżeli chodzi zwłaszcza o euro. Na rynku dolara do polskiego złotego mieliśmy takie zatrzymanie się tą niedzielną małą świecą. Było to na poziomie oporów, więc bardzo ważny poziom. Jednocześnie była to chwila, w której rynek decydował, czy tą głowę z ramionami, odwróconą głowę z ramionami realizujemy, idziemy do góry do poziomu 3,53, czy jednak od tego poziomu się odwracamy. Jak na dzień dzisiejszy widać, że inwestorzy zdecydowali przy pomocy Banku Centralnego NBP, że jednak odwracamy się od tego oporu, więc prawdopodobnie, gdy tylko ten ruch będzie kontynuowany w przyszłym tygodniu, powinniśmy najpierw dotrzeć do niebieskiej linii wsparcia, to jest linia długoterminowego trendu wzrostowego, a następnie do poziomu 2,94 jako poziom docelowy dla moich tutaj przewidywań spadków. Na razie realizujemy scenariusz, w którym polski złoty się umacnia względem dolara. W przypadku euro mieliśmy dużo gorsze zachowanie się, jeżeli chodzi o wykres dzienny. Tutaj na początku tygodnia owszem też było zejście w dół do poziomów wsparć, które wcześniej w zeszłym tygodniu były wybite, że 2 tygodnie temu były wybite. No i ostatecznie rynek próbował zaatakować wyższe poziomy cenowe, ale w piątek bank centralny stwierdził, że jest za duże osłabienie się polskiego złotego i należało podziałać. No i generalnie cały czas znajdujemy się powyżej poziomów wsparcia, więc tutaj tak klarownego sygnału sprzedaży jak na dolar to złotego nie ma, więc tutaj wydźwięk jest nieco gorszy, ale mimo wszystko znaczy dużo zależy od tego, jaka jest determinacja banku czy NBP do utrzymywania kursu polskiego złotego na jakimś odpowiednim poziomie. Na dzień dzisiejszy widać, że nie chcą pozwolić na to, aby polski złoty się za bardzo osłabił, co też jest dobrą informacją na to, że jeżeli chcemy sprzedawać, to mamy po naszej stronie bank centralny. Dobrze, ale to wszystko też miało wydźwięk, całe zeszłotygodniowe zawirowania na rynkach finansowych, kiedy były różnego rodzaju wystąpienia, podawane dane. Tutaj też mamy wykres Dow Jonesa, który po silnym sygnale sprzedaży polegającym na podwójnym szczycie dosyć mocno schodził w dół w zeszłym tygodniu. Natomiast w piątek, czwartek, piątek, kiedy dolar się dosyć mocno osłabił, zwłaszcza w czwartek, bo w piątek już nie było to bardziej odreagowanie, to Dow Jones nie schodził niżej w dół. Dotarli do pierwszego poziomu wsparcia, jaki można było wyznaczyć, do szczytu tutaj na wykresie dziennym. Więc jest to tak jakby potwierdzenie bardzo silnego trendu, który tam panuje. Może być taka sytuacja, że będziemy teraz chodzili w trendzie bocznym. Nie chce mi się wierzyć w to, że od razu polecimy mocno do góry, że kolejne świece białe tutaj wybiją poprzednie szczyty i polecimy do góry. Natomiast bardziej do mnie przemawiałaby sytuacja, w której Dow Jones oraz S&P, czyli dwa najważniejsze indeksy amerykańskie, będą szły bokiem, dadzą chwilę odpocząć inwestorom. Jednocześnie potwierdzi to niejako napływ kapitału do takich rynków jak wig20, jak polska giełda, gdzie ten kapitał zagraniczny zaczyna kupować. Zobaczmy, jak euro-dolar. Euro-dolar wybił bardzo ważny poziom na cenowy 1,32 i dotarł automatycznie do poziomu, który wyznaczyłem jako poziom oporu na 1,33. Wszystko się wydarzyło tutaj w czwartek. Bardzo mocne wybicie, dwie mocne, potężne świece po wystąpieniu Mario Draghiego i dotarcie do poziomu 1,33. Ostatecznie w czwartek można było się spodziewać kontynuacji tego ruchu, natomiast payrollsy spowodowały zatrzymanie się. To nie jest odwrócenie. Zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym powoduje przeważnie bardzo silny trend. Nie zawsze, ale przeważnie. W tym przypadku nie zrobiła tego, więc tutaj wydaje mi się, jestem bliższy przekonaniom, że dalej będzie trwał trend wzrostowy na euro-dolarze, a wtedy należałoby się spodziewać ruchu powyżej poziomu 1,33 i tutaj poziomy kolejne docelowe to tak naprawdę są to poziomy poprzednich szczytów, czyli 1,3690, a nawet 1,37. Tak więc na razie w ten sposób należy patrzeć na rynki. Natomiast oczywiście alternatywnym scenariuszem jest, kiedy rynek od tego miejsca nie pokonuje poziomu 1,33 i schodzi w dół. Znowu mamy później poziomy. To, co jest teraz czerwone, te prostokąty poniżej, to będą poziomy wsparć, strefy wsparcia. No i tutaj rynek może się oczywiście od tego odbijać. Na dzień dzisiejszy wygląda to, zwłaszcza na wykresie tygodniowym, prowzrostowo, bo mamy potężną świecę do góry. Fakt, odbita od poziomu oporu, ale opory w trendzie wzrostowym to są tak naprawdę tylko przystanki przed dalszą kontynuacją ruchu, więc tak to należy traktować. Australijski dolar bardzo mocno zniżkuje, to nie jest tutaj odkrycie, natomiast proszę zwrócić uwagę na cienie, które się zaczęły pojawiać na wykresie dziennym. Euro-dolar, który de facto wyznacza kierunki na innych parach walutowych związanych z dolarem, tutaj spowodował zatrzymanie się tego ruchu. Już była pierwsza mocna korekta do góry. No i teraz po raz kolejny może się taka korekta tutaj nastąpić, natomiast jesteśmy poniżej poziomu 30%, czyli to jest taki pierwszy wydźwięk już, że tutaj dosyć nisko zeszliśmy. Jednak no mimo wszystko jeszcze jesteśmy powyżej szczytów historycznych, czy powyżej takiego wsparcia wyznaczonego na poziomie poprzednich szczytów w trendzie wzrostowym. Może być jeszcze taka sytuacja, że ostatecznie rynek dociągnie niejako do tego poziomu 0,9390 i dopiero się od niego odbije. Natomiast na dzień dzisiejszy widzę wyhamowanie trendu spadkowego i pod to raczej będę inwestował w nadchodzącym tygodniu, czyli jakieś odreagowanie na australijskim dolarze. W tym tygodniu jest podawane bezrobocie w Australii. To będzie bardzo ważna informacja, ponieważ cięcia stóp procentowych w Australii miały na celu pobudzenie gospodarki, a pobudzenie gospodarki bardzo dobrze widać właśnie przez zmianę zatrudnienia oraz bezrobocie. To jest najważniejszy, jeden z najważniejszych wskaźników. W Australii bezrobocie nie jest wysokie, natomiast to jest 5,5%, natomiast spodziewają się 5,6%, czyli gorszej sytuacji. Jeżeli ta sytuacja będzie jednak lepsza, można się spodziewać mocnego reagowania tutaj tych spadków.
Na funcie mamy ciekawą sytuację, bo rynek dosyć mocno zwyżkował, podążał za eurodolarem, nawet był dużo silniejszy, tak jakby funt odreagowywał swoje spadki i dotarliśmy do kanału cenowego. Teraz wydaje mi się, że dojdziemy do poziomu 61,8. Patrząc na siłę trendu plus to, co mówiłem o eurodolarze, tutaj też prawdopodobieństwo tego, że będziemy szli dalej do góry, jest wyższe. Tutaj też się tego spodziewam. Pierwszy opór moim zdaniem to jest poziom właśnie 1,5780. Tam należy oczekiwać dotarcia, później jakieś większej korekty, jakieś korekty i dopiero wyjścia ewentualnie dalej. Na wykresie tygodniowym widać tutaj cały czas jesteśmy w takim lekkim trendzie zniżkującym. Tak więc odbiliśmy się od niego bardzo ładnie, więc docelowo powinniśmy do niego, do górnego ograniczenia dotrzeć, ale to jest w dłuższym terminie. Chciałem zwrócić uwagę jeszcze na indeks japoński, ze względu na fakt, że odbiliśmy się idealnie od poziomu 38,2, czyli takiego pierwszego ważnego poziomu Fibonacciego. Ten rynek bardzo mocno zwyżkował. Zachowanie jenu w zeszłym tygodniu też sugeruje tutaj dalsze jednak ataki na szczyty, a nie spadki. Więc tutaj należy moim zdaniem oczekiwać odreagowania, podejścia wyżej. Jeżeli będzie popyt, jeżeli jeny będą się osłabiały, plus giełdy na świecie będą rosły, to indeks japoński również i będzie docierał do poprzednich szczytów. Rzadko kiedy rynek zostawia takie szczyty bez testu jeszcze raz. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na moje cotygodniowe spotkanie przed otwarciem rynków w Investio. Będzie to dzisiaj o godzinie 22. Teraz już dziękuję i do usłyszenia za tydzień.